Szanowni Państwo, mijający dwa tysiące dwudziesty rok na długo pozostanie w naszej pamięci. Obchody jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia Politechniki Śląskiej zostały zdominowane przez rozwijającą się pandemię. Był to okres częstych, intensywnych zmian, przystosowania się do nowych warunków. Rozumiem, że Państwu było trudno. Dziękuję bardzo za Waszą solidarność, wsparcie i współpracę. Pokazaliśmy, że Politechnika Śląska jest wspólnotą i było to najlepszym uczczeniem obchodów siedemdziesięciopięciolecia Politechniki Śląskiej. Szanowni Państwo, z okazji nadchodzących Świąt Bożego Narodzenia w imieniu Senatu, Kolegium Rektorskiego i swoim własnym życzę Państwu, aby ten świąteczny czas spędzony był w spokojnej, rodzinnej atmosferze. Niech nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przyniesie nam szczęście, pomyślność i da nowe siły do realizacji ambitnych zadań. Wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, do zobaczenia w nowym roku.